No, a w sumie czekaj, na Steamie.
Chyba mi skraszowało.
Nie, no, mi też na początku jak wchodził ten...
Dobra, jest chwilę. Tu była... Gdzie jest jedzenie?
Czekaj, jak tu się ten dochodziło? O, tu, czekaj.
No nie wiem, no. Czekaj.
Zaproś, dołącz do gry. Patrz, jak idealnie.
Czekaj, gdzie się wchodziło w przyciski?
W co? Przyciski?
No. No bo normalnie w podstawce mapa była pod taba, nie pod M, nie? I to jest... O mój Boże, spadł mi ten. Nieważne. Ale dzień idzie, więc...
A to dzień? Nie. Nie, teraz jest już dzień.
No to mówię, dzień idzie. To były klatki.
Czekaj. To sobie wezmę. Tu przeniosę. O, idealnie.
I słabo z jedzeniem.
Easy peasy zią.
No nie, no, nie ma królików.
Ej, a ty ja ci mówiłem, że ty wywaliłeś tą różdżkę.
No i ona ma tam być.
Jak to ma tam być?
No a po co nam?
A się nic jej nie stanie?
Nic, nic.
Aha, no to ją rzucę. Czekaj, a masz ziarna? Bo tutaj farma wyrosła i trzeba ją, wiesz.
Mam. 7 ziarnów mam. 8.
Czekaj, a teraz tak. Wielkim, a w sumie to bym musiał coś zjeść. No patrzcie państwo. Ej, to ja sobie zbiorę farmę. O, wezmę sobie kukę.
Dobra, ja planty założę.
Zrobię popcorn.
Ja biorę crockpot.
Lol, serio popcorn.
Mówiłem ci wcześniej.
No dobra. A co się stanie? Aha, a tak, no dobra.
Cook. Dobra.
Ej, dobra, teraz jest misja stulecia.
Ej, powiedz tylko, czy masz gówno?
Nie mam.
To może w skrzyni jest. Nie. I jest. Dwa akurat, więc idealnie. I Meal Boss.
Ej, bo mi się... A, czekaj, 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 czekaj. A, kamienie, jakiekolwiek kamienie masz, jeżeli to takie do aksa?
Co jest? Powinno być w skrzynce prawej. Jak nie mam... Gdzie tu w ogóle mamy?
Bo by się przydały te rzeczy, jak to się nazywa, pajęczyny?
No to trzeba na pająk iść.
No.
Chwilę, gdzie my jeszcze nie byliśmy? Tu by trzeba się udać, a to jest daleko. O.
Jak się bierze pojedynczo?
Z kontrolem chyba wtedy będziesz zostawiał.
A, o,
Jak będziesz mieć w łapce, to kontrol i lewy przycisk myszy i powinno wtedy być dobrze.
okej.
Tu nie wejdę. Tu można iść.
O, zaczek, pięknie.
No zarąbiście, no.
Idę na razie na pustynię zobaczyć tam. Może uda się zakosić jajko temu ptaszkowi.
Ja będę ścinał drzew. Ej, ale ty wiesz, że on cię będzie gonił.
Ale do końca życia?
No?
Ej, to nie.
No pomyśl sobie, że ktoś ci zarąbał syna.
No trudno, no. <laughs> Przyjdzie drugi.
<laughs> Spłodzi się kolejnego.
No właśnie. Trzeba się dzielić. Niektórzy sobie tak syna od tak nie mogą złożyć.
<laughs> Dzielić się z synem.
No jajem.
Ej, właśnie, ty nie możesz znieść jajka.
Jajecznicą bardziej niż synem. Nie no, kilof mi wyszedł, super. Tu. I kilof. Dobra.
Tak w sumie muszę szybko sobie spojrzeć, czy mogę wychodzić z okna myszką. Tak natychmiast, bo w razie czego by ktoś mi wlazł, żeby nie było.
O Boże, pioruny. Do domu.
A to...
Obok mnie trzepnął. Dosłownie obok mnie. Więc ja spieprzam do domu, tam chyba mamy ten przeciw...
O. Czekaj, bo ja tutaj dokonuję bardzo... <gasps> O, fuck. Ile
Co jest?
Nic, bo chciałem zabić pająka, ale później jeszcze przybyły mości Hulki.
O jest.
A ich tam trzech jest.
Nic nie mówię. Ale kusi. Ale dobra. Trochę drewna się narąbię, żeby... Nie wiem po co, ale narąbię. Czy powyciągamy?
O, kurde, mięso. Tylko mięso mi wypadło z tego.
No to jest zawsze coś, nie? Trzeba się cieszyć, że mamy co jeść.
Ej, a jak zdrowie mi mruga. Ej. Lol, bo ty tu kosisz.
No, a co?
No nie, bo ja tu idę, idę i nagle drzewo się samo przewala. Mówię, o ja pierniczę, co tu się dzieje?
No magia, świąt po prostu. Dobra, chwilę, parę drzewek zasadzę. Będziemy mieć własny ogródek. Właściwie to już mamy, ale własny las.
Jej!
I właśnie jakoś można było pszczoły coś ten teges, nie?
Co ten teges?
No zabić. Czekaj, kamera mi się obróciła.
No, pszczoły możesz zabić, no. Wszystko możesz zabić, tylko że...
Znaczy nie, co ja gadam? Hodować.
A to nie wiem. Do tego jeszcze nie doszedłem.
Ja też nie wiem. No właśnie, ja też niestety nie.
Czekaj, to jest tak. To będzie głównym tym.
Nie widzę.
Upiekę to. Zasadziłeś już? Aha, zasadziłeś.
Zasadziłem, zasadziłem.
To mięso sobie dam.
Chciałem zrobić coś ważnego i nie pamiętam co.
Kurde, masz coś jednego do jedzenia, bo...
Mam.
Cokolwiek, jedną rzecz do jedzenia.
Dostałeś marchewkę.
Gdzie?
No dałem ci, powinieneś dziś mieć, no.
Dobra, bo wiesz, ja żyję w czasach, gdzie wszystko wyrzuca się na ziemię.
Chcesz trochę brody?
Uuu, brody.
No chcesz czy nie? Nie wiem, do czego się używa nawet.
Nie. Brody? Czekaj, brody się robiło... Nie coś, jakąś czapkę czy coś?
Myślisz?
No. Kurde, szybciej, bo ja tu umrę. Czekaj, musiałem zjeść nasiona. O, dobra. Więcej jedzenia.
Ej, no nie wiem, czy ty się z brody robi czapkę? <laughs> Dziwnie tak trochę. Ale nic nie widzę.
No czekaj. Znaczy ja pamiętam, że coś się z takiego z brody robiło ciekawego.
Dobra, dam Chesterowi tą brodę i se trzyma. Będzie dobrze.
<laughs> Kłaczek.
Czemu ja tę jego kość wziąłem? Dobra. To. To. I to.
No czekaj, no coś się robiło.
Uj, idzie noc.
Ej, ty, a!
Jest, jest, spokojnie. Na wszystkim panuje.
A ja zawsze jak się tak ściemnia, to ja od razu pierwsze co to ten. Pierwszą rzeczą jaką robię to jest <gasps> indyk.
No właśnie wiem, widzę, że nam tutaj będzie trzeba od nowa nawozić.
No to ja go zaraz tam, chodź tu. A jak się zabija indyka?
No, bumerangiem? Czy coś?
Bumerangiem?
No. To będzie w chyba Toolsach. Pitchfork. Nie widzę.
Ej, jakąś pułapkę mam. Tooth, trap,
Ciężko będzie z przetrwaniem. Się boję myśleć, co będzie, jak przyjdzie zima.
checkered flooring. Co to jest?
Nie wiem, ale ja chciałem iść ukraść jajo, więc idę ukraść jajo.
Jak zginę przez ciebie.
Jak ty zginiesz, jak ja idę ukraść jajo, kurde.
Ej, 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 ej.
Ale gdzie to jest?
Mogę coś położyć. Wiesz?
Idę tu.
Zobacz, mogę coś położyć na ziemi.
No to połóż.
Nie tak. Nie tak? Nie? Co to jest? Czekaj.
Weź mi pokaż, daj mi.
To.
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Dobra.
Nie jestem taki zaawansowany w tej grze.
Ale umiem to stworzyć.
A z czego to zrobiłeś?
Z zęba?
Wow.
Nie, nie, czekaj.
Skąd miałeś zęba?
Nie, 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 mam zęba.
No ja też mam zęba, ale skąd masz?
W sumie
Pająki.
I need food. Ja też w sumie needuję fooda.
<gasps> Boże, Hulk. Goni mnie!
Ej, dobra.
O, przestał. Ej, patrz! Hulk bije się z pająkiem.
No to dobrze. A Hulki nie jedzą?
Trzy Hulki się... Nie, zostawiły. Wezmę to i uciekam.
Ja bo w sumie ja bym był za tym, żeby tam zabić to gniazdo.
No dobrze było, ale Hulka kto zabije?
Ja.
Jak to silne jest?
Ale się boję... Tak?
No nie wiem, no. Pewnie porównywalne do świni.
Kurde.
No, też się boję. Jak podejdziesz do chaty, to... No właśnie. Czemu chatę podpalić? O!
Ej, tu jest mięso.
Jak? Normalnie się nie da podpalić mu chaty? Ale lipa. Wypadł mi stąd.
Tutaj jest dziura.
Nie! Jezus, zjadłem zepsute mięso. Miałem pod jedynką.
GG. Czekaj, patrz. Tak się właśnie bije, że ten. O, zobacz tu. No, bij się.
A nic nie widzę.
No kurde.
Co, pomóc? Bijesz się z nim, czy co?
Nie no, próbuję. Genialnie, dobra.
No, tylko szkoda, że nie mam normalnych świnek. Ale czemu nie da się podkopcić mu chaty? No nie da się, no.
Nie?
No nie da. Lipa.
Może... Czekaj. Jest problem.
Jak mnie uderzył? No nie.
Jest problem. Ale on podszedł do mnie i mnie zabił. <gasps> O nie, moje rzeczy się płoną.
Fuck. Boże, 5 życia!
Nie rób tego. Czekaj, muszę zgasić ogień.
Nie wiem, czy dasz radę go zgasić, <laughs> szczerze mówiąc.
Ogniu. Tylko ten.
Mi się wydaje, że tak słabo nam idzie, nam się słaby teren trafił.
No tak. Wszystko przez ten.
Tak obstawiam. Zdecydowanie.
Ej!
Co?
Hulki chyba się mnie boją, jak wciskam spację. Bo tak uciekają.
Co ty gadasz?
No.
Aha, jako duch. Ja no zapomniałem, że duchem jesteś. To może być, no. Kto by się nie bał ducha, jak wciska spację? Ja bym się bał.
<laughs>
Czekaj, muszę zregenerować moje HP, mam tylko 5, więc dobrze. I ci jakoś zmartwychwstanę. W końcu mamy Boże Narodzenie. <laughs> Nieważne, dobra.
Nie, to nie to święto.
Święta mamy, dni cudów, królik, sio do klatki. No nie, nie udało się.
Ej, to... O Boże! Stary! Tu jest włócznia.
Co?
Jest...
A ja mam włócznię swoją.
Ale tu jest... Jakaś hound spear.
Co?
No. Później są ten, jest... Beefalo... Wool, full, nie, wool, o. I jeszcze jest tu, czapka taka z rogami.
Teraz tam pójdziemy.
Stary, co tu się dzieje?
Czekaj, wiem się, co ja miałem zrobić.
Ło, to jest duże gniazdo.
Dobra, to odłożę.
A ja muszę iść do ciebie, żebyś mnie zmartwychwstał?
Najpierw muszę wykonać przedmiot, mieć trochę HP. Zrobić sobie czapkę farmera. Ale za dużo siana na to idzie.
O, tutaj też Hulki mieszkają.
To niedobrze.
Och, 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 co, what?
Ty już dwa razy byłeś duchem. Znaczy drugi raz jesteś. Dobrze nam idzie. Nie da się ukryć.
O, człowieku.
Zrobiłem szaszłyki i ci nic nie dam.
O nie. Ło, ło, tutaj się pająki nawalają z takim tym.
Kebabs.
Z tą taką łapą. <gasps> I zostawiło takiego gluta.
Co? Co ty ćpiesz?
No taki glut, czyli taki wiesz. No ale wiesz, no taki smark.
Co?
Spider gland.
Aha, to! Ojej.
No ten smark.
No, nawet nie wiem, co to jest. Chwilę, ile mi to HP wyleczy? Boże, trzeba mody wgrać, żeby pokazywał, co ile robi. Ej, potrzebny mi jest grzyb, zielony grzyb. Gdzie mogą być grzyby? W lesie. Las jest tu.
Weź, no.
Dobra.
Idealna odpowiedź.
Więc idę do lasu.
Ale głupie.
Zrobię. Co jest?
Ja pierniczę. Ej, ja tutaj se tak idę pięknie na ten, nie? Idę sobie tak pięknie, mówię, że se odkryję mapę, a jako duch nie odkrywasz mapy.
No, jest sprawiedliwie, no.
No to nie jest sprawiedliwe, bo ja to właśnie odwiedziłem. Ej, tutaj coś jakieś, coś śmiesznego lata. Co to jest?
Evil flower, evil, evil.
Jakiś komar? Nie, taki, tak jakby szczypawica, tylko że latająca.
O! O! Blue. Co Blue Mushroom robił?
Nie.
O, tutaj się coś leje. <gasps> Halki się leją z tą macką. Tą mackę można zabić?
Jest, jest, jest. A nie, nie, on...
Ej, kto wygra?
Kurde, nie pamiętam co zielony ten.
Dwa Halki czy macka?
Macka. Chyba.
Nie, dwa Halki.
Kurde. Ile przegrałem? <laughs> Dwa króliki.
O nie. A coś mi się dzieje jako duch, jak ten? Jak jestem w ciemności?
Teraz mi się pochodnia skończy. Nie wydaje mi się.
Co?
Nie wydaje mi się. Ale to tylko podejrzenie.
Mówisz?
No a i weź zobacz, co robił niebieski grzyb i zielony grzyb. Na necie. Bo to jest ważne, bo mogę umrzeć, a mogę cię wskrzesić.
Zielony grzeba.
No.
Don't. Starve.
Mam 8 życia. Jest bardzo ważne, można powiedzieć wagi państwowej.
Zostaje dodany podobnie jak inny grzyb aktualizacji. Dotkamy go, bla bla bla. Czekaj, się boję, że coś mi tutaj leje.
Jako duch już nie zginiesz drugi raz.
<laughs> Skąd wiesz? Znasz moje szczęście.
No twoje umiejętności bardziej.
No, czekaj. Na powierzchni jaskini mina.
I co mówią karty?
Nakarmienie nim świni przyczynia się do produkcji gnoju.
No dobrze, ale właściwości jakie ma?
A, to nie to, tak.
Zielony i niebieski, bo zielony to chyba psychikę podnosił. To niebieski podnosił życie? Kurde, nie pamiętam. Tyle problemów normalnie. To dopiero 12 dzień.
Dodaje, znaczy upieczony zielony grzyb dodaje 15 poczytalności, odejmuje 1 punkt zdrowia.
A niebieski?
A niebieskiego jeszcze nie wiem.
To musisz się dowiedzieć.
Chyba na odwrót.
Zdecydowanie. No to się jeszcze może być z głodem, nie?
Niebieski. Upieczony grzybek.
Niebieski. Robi co?
Na skutek upieczenia grzyba na ognisku lub obudowanym nie jest napisane.
No nie pisze? Dobra, spróbuję.
No nie.
O kurwa, zabrało mi życie.
Minus 15 głodu.
No i co ja mam zrobić?
A.
Przecież nie wiem, wskrzeszę mając 5 HP. Chyba że się prześpię. O, o.
O, znowu. Ło, trzy halki się biją z macką. Ale tu mięsa jest, stary. Tylko podejdź do trzech halków. Ej, ale one są cwane.
Ale kto?
No te halki leją, leją, naparzają i uciekają. Już ubiły drugą mackę.
Ucz się od nich.
Stary. <gasps> Tutaj martwa ryba jest. O Boże, ryba pajęczyna i jeszcze coś. Co to jest? Gdzie to jest w ogóle?
Ej, gdzie jest Spider-Gland? Wiesz gdzie?
Co jest?
No ten glut. Pajęczy.
No, gdzieś go widziałem u góry.
Bo jesteśmy w dupie. Tak lekko. Ja mam 5 HP, ty nie żyjesz?
No wiem, ja nie żyję.
No właśnie. O Boże, ja tam nie idę.
O, może tu? Nie. Ale znalazłem coś na styl języka.
Blue.
Hound Rod. Byś musiał przebiec przez dwa halki.
Omijam je właśnie.
W ogóle czemu mi ciebie nie pokazuje na mapie?
Okej, jestem przy tym domku, co tam zginąłeś chyba ostatnio. Blue Mushroom. Aha, no widzę twojego trupa. Morsel, szkielet, flint, kamienie, mergo, pickaxe.
Ej, zapalniczka jest najważniejsza.
No dobra, weź zapalniczkę. Gdzie mam dalej iść? Jakiś węgiel.
Nie wiem, tak myślę, że idę do ciebie.
Ale w dół? Poszedłeś czy gdzie?
W górę.
W górę?
No. O, chyba znalazłem ten... O, widzę cię, zobacz. Czekaj.
Ile, bo jak tam mnie złapie, to... W górę, w prawo, gdzie mam iść?
O, widzisz, ucieka.
Dobra, ale gdzie mówisz, żeby iść po ten glut?
W górę.
Dobra, lepiej mieć dwie pochodnie. O, rec. Do papirusu się przyda. A papirus nie wiem do czego. Okej, tu jest chyba macka, bo takie coś ten. Co to jest? Tak się podświetla.
Tutaj w sumie masz ryby i tak dalej. Tutaj uważaj, bo masz tego. Ja tak szedłem w sumie w górę cały czas. Gdzie ty poszedłeś?
Ale gdzie jest ten Spider-Gland? On jest najważniejszy.
No wiem, no szukam go. Chyba tutaj.
Bo tak szedłem przy krawędzi w sumie.
Gdzie ty mnie wywozisz?
Tylko że tutaj była macka przy tym czymś, nie?
Ja ją minę. Aha. No to niech se tam walczą, a Gland? Blue Mushroom.
Czekaj, tu jest ten. O, tu masz dwa. Albo nie? To jest to?
Tak, to to. Muszę to zabrać do domu i cię mogę wskrzesić. Nie! Ona się na mnie kampiła. Ona na mnie czuwała. Nie, chciałem cię tylko uratować. Jestem duchem.
A ja masz beznadziejnego